A właśnie, bo jest ta szara z Erykiem Spoczką na tej płycie jego nowej.
Coraz gorzej, coraz gorzej się robi, nie?
Pole dance. Ale to płynie, ale to płynie. To jest gówno? No zdania są podzielone na czacie.
Ona w mojej głowie tańczy pole dance. Czasem czuję, że to kocham, czasem w ogóle. Czasem patrzę, czasem milczę, czasem dotknę. Wywiad S K, rap
Co on gada?
Nie wiem.
dwudziestka. Czas za szybko mi, nie zdążyłem wziąć na pieska żadnej z nich.
British Rap on top.
To mój styl, no, no, no.
Hmm.
Jak potrafisz zejść słonkiem, że non stop
To jest ten cały Szaran fajny, tak? Chyba to jest ten Szaran?
Tego nie znałem tej piosenki, no na razie mi się średnio podoba.
tańczy pole dance.
Dobra, dawaj tego Eryka.
Trzecia liceum leżała na stole. Pyta się, czy ją pierdolę. W sumie to tak, ale zrobię, co mogę. Powoli dochodzę do tego, że pęka mi guma, jak owijam pliki zielone. Wykładam chuja na studia, Harry chciał ruchać pieniądze. Wtedy pokażą mi cycki, jak zakończę koncert. Marzymy o trasie po Polsce jak nasi idole. Powoli w tym bagnie tonę, ale na ręce pierścionek. W końcu zakładam rodzinę, w chuju mam, co o mnie powie.
I no błagam, no Eryk Moczko normalnie zjada Szarana na nucie, no <laughs> błagam.
No Eryk Moczka ogólnie to lepiej leci niż Szaran, no i bo tak.
No błagam, no błagam was. I wy... No, no ogólnie wychodzi, że Eryk Moczka zjada Okekela, bo Szaran zjadł Okekela, a Szarana zjada Eryk Moczko, nie?
To akurat mi się nie ten, to akurat mi jakoś nie siada, ale...